Szanowni Państwo, to wznawiamy obrady i chciałbym przeczytać e, uchwałę po dokonanych zmianach. Uchwała numer dziewięć przez pięćdziesiąt osiem przez jedenaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia dziesiątego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie wyrażenia zgody burmistrzowi Ryglic na sprzedaż nieruchomości gruntowej położonej w Ryglicach na rzecz jej współużytkowników wieczystych. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt dziewięć litera A ustawy z ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykuł oraz artykuł trzydzieści dwa ustęp jeden, artykuł trzydzieści siedem ustęp dwa punkt pięć, artykuł sześćdziesiąt dziewięć ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Ryglice, położonej w Ryglicach, oznaczonej jako działka ewidencyjna numer czterysta dziewięćdziesiąt jeden przez trzydzieści jeden o powierzchni tysiąc sześćset metrów kwadratowych, dla której Sąd Rejonowy w Tarnowie, Zamiejscowy Wydział Ksiąg Wieczystych w Tuchowie prowadzi księgę wieczystą o numerze siedemdziesiąt tysięcy trzydzieści jeden na rzecz ich współużytkowników wieczystych. jeden. Anny Budzyńskiej i Leszka Budzyńskiego, udział sześćset siedemdziesiąt dziewięć trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć, Franciszka Gogola i Doroty Gogola, udział czterysta osiemdziesiąt dwa trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć, Tadeusza Górskiego i Wiesławy Górskiej, udział pięćset dwadzieścia pięć trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć, Bogumiła Kozioł i Barbary Kozioł, udział pięćset trzydzieści dziewięć trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć, Piotra Sołek i Ewy Sołek, udział pięćset trzynaście trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć i Tadeusza Usarz i Stanisławy Usarz, udział sześćset pięćdziesiąt osiem trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Ryglic i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa, opinie już były, tak. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przeczytanej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała jednogłośnie została przyjęta.
Przechodzimy do następnego punktu, a mianowicie punkt siedemnasty porządku obrad. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji założeń strategii rozwiązywania problemów społecznych w dwa tysiące dziesiątym roku. Stwierdzam, że Rada zapoznała się ze sprawozdaniem. Czy są jakieś uwagi do tego sprawozdania konkretnego? Nie ma. Przechodzimy do punktu osiemnastego. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi w dwa tysiące dziesiątym roku. Również na komisjach szczegółowo radni zapoznali się. Czy są jakieś uwagi? Nie ma. Dziękuję. Następny punkt dziewiętnasty. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji planu promocji gminy Ryglice w dwa tysiące dziesiątym roku. Nie ma również.
Właśnie, ja bym może,
Proszę bardzo.
a, może to nie, nie dotyczy realizacji planu, tylko w poprzednich latach mamy miasto partnerskie Kropsem. I nie wiem, czy pani burmistrz już nawiązała jakieś kontakty po wyborze z tym miastem partnerskim, czy, czy chce nawiązać, czy to, czy to może być w realizacji, czy to, czy to może być w realizacji promocji, jest to promocją gminy poza granicami po prostu.
Jeżeli pan udzieli mi głosu, to udzielę odpowiedzi.
Do tego się
Dziękuję.
Czy mogę udzielić odpowiedzi?
tylko chciałem odnieść.
Proszę bardzo.
W odpowiedzi na pana pytanie odpowiadam, że zleciłam sekretarzowi napisanie listu do miasta partnerskiego. Chciałabym, żeby na obchody dziesięciolecia przyjechali do nas i na dożynki powiatowe również zaprosimy ich. W pierwszej wersji miałam propozycję, że my pojedziemy do nich, ale uważam, że na początek niech oni przyjadą do nas, ponieważ mamy piękne uroczystości. Po raz pierwszy w mieście są dożynki powiatowe, a potem my pojedziemy na wizytę do nich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Wobec powyższego punkt następny, dwudziesty dzisiejszego porządku obrad. Wolne wnioski, zapytania. Na wstępie jeszcze pozwólcie, Szanowni Państwo, że może ja tutaj jedną czy dwie sprawy przedstawię. A mianowicie e, chciałbym e, przedstawić e, Państwu sprawę e, wniosku, który chcę złożyć, dotyczącego to, o czym na komisjach już żeśmy rozmawiali, dotyczącego e, przyznania medalu Zasłużony dla gminy Ryglice. Tutaj podstawę prawną może podam, a mianowicie na podstawie paragrafu szóstego ustęp dwa regulaminu przyznawania medalu pamiątkowego Zasłużony dla gminy Ryglice, stanowiącego, iż w przypadku wniosków o przyznanie medalu składanych przez Radę Miejską nie liczy się upływu trzymiesięcznego terminu od daty złożenia wniosku do planowanej daty wręczenia.
W związku z powyższym składam wniosek o przyznanie takiego medalu dla pani Marii Lesiak, długoletniemu sekretarzowi gminy Ryglice, oraz panom Kazimierzowi Kamień, byłemu prezesowi spółdzielni Drzewiarz, i panu Janowi Ryndak, członkowi zarządu spółdzielni Drzewiarz. Czyli ten wniosek chciałbym poddać pod głosowanie. Kto z Państwa, czy są ewentualnie jakieś uwagi do tego wniosku, dyskusja, proszę bardzo.
Było dyskutowane na komisji.
Tak, było dyskutowane.
Nie ma już co wracać do tego.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawio- przedstawionego wniosku? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wniosek został przyjęty. Bardzo proszę.
Ja chciałam zabrać głos. Chciałam bardzo podziękować za poparcie wniosku, który ta Rada przyjęła. Uważam, że są to ludzie, którzy są zasłużeni dla gminy Ryglice. Pracowali bardzo udanie przez bardzo wiele lat. W różnych reformacjach brali udział i na pewno wszyscy ich doskonale znamy i nie będziemy oceniać ich pracy, natomiast pracowali tak, jak potrafili dla gminy naszej, dla gminy Ryglice. To tyle w tej sprawie. Druga sprawa to chciałam przekazać panu przewodniczącemu z dorzecza spółki dwa nagrania, które mówią o zaangażowaniu spółki, o udziałach naszych, o, o tym wszystkim, co, co jeszcze będzie robione, jakie mam możliwości. Jedno zostaje w gminie, drugie dam jeszcze mieszkańcom, sołtysowi przekażę, żeby ludzie wiedzieli, gdzie mają się odwoływać, jeżeli chodzi o następne przyłącza, o projekty, bo w trzecim kwartale tego roku te projekty są wykonane, będą zrobione, będzie transza dodatkowa jeszcze na kanalizację i na wodociągowanie. Jeszcze mam prośbę, czy mógłby Pan na moje pytanie odpowiedzieć przy, przy głosie, bardzo proszę.
Ja mam do powiedzenia w tej sprawie tyle, że po rozmowie tutaj z panią burmistrz w dniu dzisiejszym,
Ale proszę przed kamerę. Ale proszę.
po rozmowie z panią burmistrz w dniu dzisiejszym mam do powiedzenia następującą rzecz. Wszystkie te informacje, które pani podała, są prawdziwe. W momencie, kiedy to osuwisko miało miejsce, rzeczywiście nie zamieszkiwałem w, w domu, który, który się osunął. Natomiast w domu zamieszkiwali rodzice, którzy są w wieku siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat i zamieszkiwała siostra. W momencie, kiedy podejmowane były te działania na rzecz odbudowy tego domu, Jak tutaj pani burmistrz przyznała, ustawa nie precyzowała dokładnie po prostu jak, jaki ma być charakter dalszego prowadzenia tej sprawy. I w związku z tym były burmistrz, pan Karasiewicz, poprowadził tą sprawę, żeby nie angażować rodziców, którzy mieszkali. Zostałem niejako ja w ich imieniu, po prostu te prawa zostały przelane jakby na mnie. W momencie, kiedy zmieniła się ustawa, znaczy zmieniła się, zostało doprecyzowane ustawa, pani burmistrz wycofała się, tak jak zresztą w porozumieniu było napisane, urząd ma, miał prawo wycofać się z porozumienia, które myśmy zawarli. I w związku z tym ja nie mam do pani burmistrz żadnych pretensji w tej sprawie. Blog, który prowadzę, prowadzę po to, aby społeczeństwo miało możliwość oceny, oceny, rzeczywistej oceny pracy tej rady, tego, co się dzieje w naszej gminie i żeby można było wypowiedzieć się na każdy temat, niezależnie czy za, czy przeciw. Także zapraszam wszystkich, którzy mają coś do powiedzenia i uważają, że na tym blogu pisze się tylko o rzeczach złych, na nie. Proszę, napiszcie artykuł, jest podany e-mail, jest takie zaproszenie od samego początku. Napiszcie, bardzo chętnie zostanie to opublikowane. To nie jest tak, że ja chcę pisać tylko o tym, co źle, co robicie nie tak i tak dalej, i tak dalej. Lub co mi się wydaje, że robicie źle. Natomiast komentarze, komentarze, które są pisane pod postami, jest to sprawą piszącego. W momencie, kiedy ja dostaję informację, iż komentarz zawiera nieprawdę, ale taką informację, którą ja muszę mieć udokumentowane, że to jest nieprawda. Ja nie mogę oceniać, czy to jest prawda, czy nie. Ja muszę mieć podane, czy to jest prawda, czy nie. W momencie, kiedy dostanę taką informację i będzie udokumentowane, iż jest to nieprawda, ja z chwilą, kiedy mam taką informację, komentarz usuwam. Nie usuwam zupełnie, bo być może, być może osoba, która poczuła się pokrzywdzona, będzie chciała skorzystać z drogi prawnej. Więc ja muszę zachować wszelkie, wszelkie dane, które ten. Jestem administratorem, który zna się na tym, co robi i proszę mi wierzyć, w momencie, kiedy za, znajdę komentarz, który w sposób rażący narusza regulamin, sam zgłoszę w odpowiednie miejsce. Tu nie chodzi o to, żeby kogokolwiek obrażać i, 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 i na drodze tego przekazu też do was ludzie, którzy piszecie te komentarze, należy się kultura wypowiedzi musi być zachowana. To, to jest podstawa dyskusji wszędzie. Jeżeli tego nie zachowamy, no to, to, to szkoda, szkoda podejmować jakąkolwiek dyskusję. Dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękuję. Ja tylko dodam, że kiedy się zmieniły przepisy, poleciła, wezwałam siostrę pana, y, która miała prawo własności do, do gruntu i zleciłam pracownikowi, co prowadził wcześniej tą sprawę i cały czas prowadził na podstawie zarządzeń y, Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego o przeprowadzenie króciusieńkiego wywiadu środowiskowego. Nie sporządzałam tego wywiadu ani do opieki społecznej, ani do policji, tylko do osoby, która sprawę prowadziła. Na podstawie zebranych dokumentów unieważniłam tamtą decyzję i postępowałam zgodnie z literą prawa. Tak się dzieje, kiedy się coś dzieje nagle, w powodzi, potem się pojawiają przepisy. Także tutaj naprawdę nie czuję się winna, natomiast nie chciałabym być przyczynkiem do powstawania blogu, bo nie jest to moją intencją, żeby ktoś mnie wspierał albo naganił. Ja pełnię funkcję społeczną i staram się rzetelnie ją prowadzić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Ja mam takie inne pytanie. Gmina co roku organizuje szereg imprez, dla których potrzebne są sceny. Za te sceny ogromne pieniądze płacimy. Czy nie warto by się zastanowić nad zakupem takiej sceny, którą można by pożyczać i zarabiać na tym?
Też tak uważam.
Dziękuję.
To na którejś z komisji był
Wniosek.
Nie jest pan
taki, ale
No już
odosobniony w tych
to
tak, tak.
działaniach.
zapiszemy taki wniosek.
Tak, na komisji już tego
Proszę?
Także myśmy to naszej.
Na narzędzia.
Bardzo proszę, pan radny wójt.
Przymierzymy się do działań.
Ja mam wniosek dość rozbudowany i nie wiem, czy to z tego nie należy zrobić trzech wniosków, ale to podam to jako jeden. Yy, mianowicie uważam, że Rada powinna, bo to już od ponad pół roku jest dyskutowana sprawa zakładu komunalnego i Rada powinna się już bardziej intensywnie włączyć w tę pracę i pomóc to, te, te sprawy rozwiązywać, zacząć już to rozwiązywać, bo dyskusji już trochę było. I mój wniosek jest taki, po pierwsze, żeby zarząd wszystkich budynków był w jednym urzędzie, w jednej, w gestii jednej osoby. Czy to będzie, bo tak, część jest tu, część w, w zakładzie komunalnym, trochę dochodów ma urząd miasta, trochę dochodów ma zakład komunalny, trochę dochodów ma jeszcze kto inny. Żeby to wszystko było w jednym miejscu, czyli pierwszy można odebrać zakładowi albo dołożyć, ale żeby wszystkie budynki